Niedawno odbył się kolejny wirtualny szczyt Światowego Forum Ekonomicznego. To międzynarodowe gremium, które ostatnio rości sobie prawo bycia nieoficjalnym rządem świata. Oczywiście podstawowym tematem była światowa transformacja. Nic dziwnego, że z taką poddańczą manierą jako pierwszy i najważniejszy został przywitany chiński cesarz.
It is my distinct honor and great privilege to introduce His Excellency Xi Jinping, President of the People's Republic of China.
W końcu nowa wersja Światowego Ładu ma być oparta na przetestowanym już wzorcu, który wypadł spod ogona Czerwonego Smoka. Ciekawe, że syn szefa World Economic Forum, Oliver Schwab, przez wiele lat był szefem akurat chińskiej placówki Forum Ekonomicznego w Pekinie i ożenił się właśnie z Chinką.
Of particular importance is to fully leverage vaccines as a powerful weapon, ensure the equitable distribution, quicken vaccination, and close the global immunization gap.
Obecni byli jednak praktycznie wszyscy święci globalnego porządku, którzy pałają nieodpartą chęcią projektowania naszego życia w najdrobniejszych szczegółach. Zgodnie zapowiedzieli dalsze wdrażanie wspólnej wizji przyszłości dla całej ludzkości, czyli cyfrowej waluty banków centralnych, certyfikatów cyfrowej tożsamości oraz cenzury informacji.
It was at Davos in 2000 that leaders launched the Global Vaccine Alliance. Today, 21 years later, vaccines are by far our best tool to leave the pandemic behind us.
Tak wygląda współczesne skrzyżowanie świata, bajkowa kraina bogaczy, gdzie zbiegają się najbardziej szalone myśli globalnej oligarchii. Niech was jednak nie zmyli ta idylliczna atmosfera. Pod śnieżno-białą pierzyną skrywają się najczarniejsze wizje rodem z horrorów science fiction. Oto stolica czwartej rewolucji przemysłowej i królestwo wielkiego resetu. Davos.
Resistance is futile. Your life as it has been is over. From this time forward, you will service us.
To jeden z głównych dyrygentów właśnie ogarniającego świat chaosu, twórca i szef World Economic Forum, czyli Światowego Forum Ekonomicznego, Klaus Schwab we własnej osobie.
I have a plan.
O, przepraszam, pomyłka.
Of this fourth industrial revolution is it doesn't change what you are doing, it changes you. If you take a genetic editing, just as an example, it's you who are changed. And of course, this has a big impact on your identity.
Ten, kto lekceważy tego człowieka albo traktuje słowa, które on wypowiada, jako nic nieznaczące miraże naukowego fantasty, chyba przespał ostatnie lata i kompletnie nie rozumie tego, co się wokół niego dzieje.
In short, we need a great reset. We have to mobilize all constituents of our global society to work together. We must not miss this unique window of opportunity.
Together we could conquer the universe!
Jak to się stało, że prawie 200 krajów świata ostatecznie poradziło sobie ze straszliwą plagą w niemal ten sam sposób, wprowadzając lockdowny, paszporty chorobowe i kary za brak masek? Odpowiedź może leżeć właśnie tu, pod spódnicą Klausa Schwaba, a dokładnie w szkole Young Global Leaders, czyli Młodzi Globalni Liderzy, którą założył i zarządzał. W drodze na szczyt to właśnie przez nią przeszło wielu dzisiejszych prominentnych polityków.
When I mention now names like Mrs. Merkel, even Vladimir Putin and so on, they all have been young global leaders of the World Economic Forum. But what we are very proud of now is the young generation like Prime Minister Trudeau, President of Argentina and so on, that we penetrate the cabinets.
Obecnie jest około 1300 absolwentów tej szkoły. Lista nazwisk zawiera późniejszych szefów instytucji zdrowia w swoich krajach. Czterech z nich to byli i obecni ministrowie zdrowia Niemiec, w tym Jens Spahn, który od 2018 roku jest federalnym ministrem zdrowia. Inne godne uwagi nazwiska to Emmanuel Macron, Angela Merkel, Władimir Putin, Jean-Claude Juncker, Sebastian Kurz, Viktor Orban i wielu, wielu innych, a w zasadzie wszyscy. Wszyscy ci politycy, którzy sprawowali urząd w ciągu ostatnich lat, faworyzowali ostrą politykę sanitarno-zdrowotną. To znacznie zwiększyło władzę ich rządów.
So yesterday I was at a reception for Prime Minister Trudeau, and I know that half of this cabinet, or even more, half of this cabinet, Are for our actually young global leaders of the World Economic Forum.
Lista absolwentów szkoły nie ogranicza się tylko do polityków. Znajdujemy na niej również wielu liderów prywatnego przemysłu, w tym Billa Gatesa, Jeffa Bezosa czy Richarda Bransona z Virgin. Wszyscy oni wyrażali poparcie dla globalnej odpowiedzi na chorobę, a wielu z nich osiągnęło w wyniku tych działań znaczne zyski. Oczywiste jest, że głównym celem działań Forum z Davos jest ułatwienie współpracy między korporacjami a rządami krajowymi.
Klaus can pick up the phone and call anybody on a global basis. I don't know, maybe it was one or two exceptions, anybody else in the world who can do that. And that is a phenomenal position of influence.
Dokąd więc prowadzi nas Klaus Schwab, transhumanista, człowiek, który już nie chce być człowiekiem, chce być czymś więcej, nowym gatunkiem wielbiącym jak Boga sztuczną inteligencję. Najgorsze, że chce, żebyśmy i my też już nie byli ludźmi. On i jemu podobni chcą zapanować nad ewolucją i zaprojektować nowy świat oraz nowego człowieka po swojemu.
I am the beginning, the end, the one who is many.
Wizja mutantów, genetycznych hybryd, międzygatunkowych, cyborgów, skrzyżowanych ze sobą ludziomaszyn w przemodelowanym na cyfrową klatkę świecie jest według niego na wyciągnięcie ręki, o czym otwarcie pisze w swoich książkach i mówi w wywiadach.
Aujourd'hui, au bout de ça, on parle de puces qu'on pourra s'implanter. Ce sera quand ça?
Certainement dans les 10 années à venir. Et d'abord, on va les implanter dans nos vêtements, c'est-à-dire wearables, comme on le dit. Et après, on pourrait s'imaginer qu'on les implante dans nos cerveaux ou dans notre peau. Et à la fin, peut-être il y a une communication directe entre notre cerveau et le monde digital. Ce que nous voyons, c'est une sorte de fusion du monde physique, digital et biologique.
Ta przerażająca wizja absolutnej władzy oraz kontroli nad ludzkością w świecie wywróconych do góry nogami praw natury rozpala wyobraźnię i zapędy światowych przywódców. Następnie ochoczo wprowadzają zmiany w funkcjonowaniu krajów w rytm czwartej rewolucji przemysłowej zaprojektowanej odgórnie przez Schwaba i ludzi, którzy za nim stoją.
You too will be assimilated.
The Klingon Empire will never yield.
Why do you resist? We only wish to raise quality of life for all species.
I like my species the way it is.
A narrow vision. You will become one with the Borg.
You will all become one with the Borg.
Guten Abend, gute Nacht, mit Rosen bedeckt.
Chociaż przeciętny człowiek, widząc to z niedowierzaniem, przeciera oczy ze zdziwienia. Niestety, nie jest to bajeczka o złym wilku dla niegrzecznych dzieci, a ten osobnik, bliźniaczo przypominający archetyp hollywoodzkiego złoczyńcy o karykaturalnym wręcz twardym niemieckim akcencie, istnieje naprawdę i wyznacza kierunek, w którym zmierza razem z nami jego czwarta rewolucja przemysłowa, a może należałoby powiedzieć czwarta Rzesza Światowa.